Poznacie niepublikowane dotąd szczegóły i wątki. Mimo iż policja dysponuje materiałem genetycznym sprawcy, nie może go wprowadzić do bazy genom. A jak wiemy, nierzadko osoby dopuszczające się takich czynów nie poprzestają na jednym razie. Witam się z Wami serdecznie. Ja mam na imię Marcelina, a to jest kanał Fakt z Akt. Zachęcam Was do subskrypcji kanału, bo jeszcze wiele osób nie subskrybuje. Będzie nam niezmiernie miło, jeśli zechcecie nas zaobserwować lub zasubskrybować. Polskie miasteczko Twin Peaks to moja pierwsza myśl, kiedy Angie przybliżyła mi pewne zaginięcie Kamienia Pomorskiego. Absolutnie to, jak określiłam to miejsce, nie ma na celu obrażenia kogokolwiek. Tajemniczość i wielowątkowość tej sprawy nasunęła mi takie skojarzenie. Większość z Was pewnie kojarzy zaginięcie Justyny Kalickiej. Mam nadzieję, że uda mi się namówić Angelikę, by w najbliższym czasie opowiedziała Wam o Justynie. Mimo że powiedziano już wiele o tej sprawie, wiem, że nie wszystko. Sprawa Justyny nie jest jedyną tajemnicą tego miasta. Dziś opowiem Wam o niewyjaśnionym przestępstwie. Zbędna, brutalna przemoc, jaka towarzyszyła tej sprawie, wstrząsnęła Kamieniem Pomorskim w latach dziewięćdziesiątych. Niestety nie możemy liczyć na relacje rodziców, bowiem państwo Prus już nie żyją, doniesienia medialne są skąpe, a śledczy niechętnie dzielą się informacjami. Udało nam się jednak dotrzeć do źródła, które w pewnym stopniu jest nam w stanie przybliżyć tą sprawę. Poznacie niepublikowane dotąd szczegóły i wątki. Postaram się jak najlepiej przedstawić Wam historię Anny. Nie przedłużając, zapraszam do zapoznania się ze sprawą. Anna Prus urodziła się czwartego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku w Goleniowie. Mieszkała z rodzicami w Kamieniu Pomorskim przy ulicy Dziwnowskiej pięć. Z zawodu była kucharką. Kończyła szkołę gastronomiczną w Szczecinie i mała się różnych zajęć, nie zawsze związanych z wykształceniem. Przez pewien czas sprzątała w szkole, ale jak udało nam się dowiedzieć, pracowała również w ośrodkach wczasowych na Wybrzeżu. Jej ostatnim miejscem pracy była firma Fishing Poland w Dziwnowie. Zdaje się, iż pracowała tam fizycznie, najprawdopodobniej przy obróbce ryb. Do pracy dojeżdżała ze znajomymi lub transportem publicznym. Anna była raczej skryta. Ze znajomymi zazwyczaj dzieliła się tylko ogólnymi informacjami o swoim życiu.
Tuż przed feralnymi wydarzeniami zdaje się, że nie miała wielu koleżanek. Niewielki krąg przyjaciół, chociaż mam wrażenie, że to określenie jest na wyrost. Ci ludzie nie byli w stanie pomóc śledczym w dotarciu do prawdy, w przybliżeniu okoliczności, które mogły doprowadzić do tych fatalnych wydarzeń. Anna sporo czasu spędzała z Teresą. Czasem opowiadała jej jakieś szczegóły ze swojego życia, czy zawsze było to na jej warunkach. Nie mówiła więcej niż chciała powiedzieć i jasno wyrażała brak chęci udzielenia odpowiedzi, jeśli nie miała na to ochoty. Możliwe, że te niedopowiedzenia wynikały również z charakteru wspomnianej koleżanki. Ta bowiem nigdy nie naciskała na Annę, by mówiła więcej. W domu rodzinnym ani nie pojawiały się koleżanki czy potencjalni partnerzy. Rzadko odwiedzały ją znajome, z całą pewnością nie w czasie, kiedy w domu byli jej rodzice. Anna najprawdopodobniej nie chodziła na dyskoteki ani potańcówki. Niezwykle rzadko zdarzało się, aby nie wracała na noc do domu. Z tego, co udało się ustalić, młoda kobieta informowała rodziców, gdy planowała zostać gdzieś na noc. Zazwyczaj miało to miejsce, gdy państwo Prus mieli gości. Anna i Teresa poznały się przez wspólną znajomą. Znajomość nie trwała długo, około dwóch, dwóch i pół roku. Relacje między kobietami zacieśniły się jakieś pół roku przed feralnymi wydarzeniami. Ania odwiedzała Teresę bardzo często, prawie codziennie. Przychodziła pod wieczór i wychodziła po dwudziestej drugiej, czasem po dwudziestej trzeciej. Starsza koleżanka martwiła się o te nocne, samotne powroty Anki do domu. Czasem dwudziestodwulatka zgadzała się, by koleżanka ją odprowadziła, ale zdecydowanie częściej wolała wracać samotnie. Teresie nie zawsze na rękę były wizyty Anny. Była starsza od niej o kilka lat, miała dzieci i męża, który nadużywał alkoholu. Często bywał agresywny, zatem wizyty Anny mogły być dla Teresy kłopotliwe. Drugiego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku Ania wyszła z domu między piętnastą a szesnastą i udała się do Teresy, która mieszkała na ulicy Jana Długosza. Młoda kobieta spędziła czas z koleżanką i jej rodziną. Bawiła się z dziećmi, później rozmawiała z Teresą i jej mężem. W trakcie rozmowy padła propozycja, aby napić się po lampce wina. Anna tłumaczyła, że niedługo ma urodziny, co było oczywiście prawdą i to z tej okazji rzuciła propozycję.
Teresa stanowczo odmówiła. Głównie ze względu na męża, który miał skłonności do napojów wysokoprocentowych. Małżonkowie byli zaskoczeni, ponieważ odkąd znali Annę, nigdy nie widzieli jej pod wpływem alkoholu i nigdy też im go nie proponowała. Pod wieczór Anna wzięła dwójkę dzieci Teresy na spacer. Pani domu poprosiła, by przy okazji kupili pieczywo. Po powrocie Ania wypiła herbatę i obejrzała film wspólnie z Teresą i jej mężem. Przed wyjściem zapytała, czy może umyć włosy u koleżanki. Teresę to zaskoczyło, bo nigdy wcześniej nie robiła takich rzeczy u niej w domu. Trzeba przyznać, że była to dość osobliwa prośba, zważywszy, że kobiety nie były już nastolatkami wspólnie szykującymi się na zabawę. Teresa jednak się zgodziła. Małżonek Teresy zapytał Annę, czy wybiera się gdzieś na zabawę. Ta tajemniczo odpowiedziała może, natomiast w rozmowie z Teresą Anka zapewniła, że wraca prosto do domu. Około dwudziestej drugiej trzydzieści młoda kobieta opuściła mieszkanie znajomych. Z informacji wynika, iż proponowano jej, by ktoś ją odprowadził, jednak stanowczo odmówiła. Co prawda Ania nie mieszkała daleko. Droga spacerkiem mogła zająć jej około dziesięciu minut, ale okolica nie była najbezpieczniejsza. Skrót, którym chadzała, znajdował się między garażami a skarpą i bocznicą kolejową. Dziś to miejsce nie zachęca do wieczornych spacerów, a co dopiero wtedy. trzeciego października w niedzielę zawiadowca znalazł ciało kobiety w wagonie towarowym. Na miejsce niezwłocznie wezwano policję. Rodzice Anny byli zaniepokojeni jej nieobecnością, ale tłumaczyli sobie, że została na noc u koleżanki. Kiedy jednak czas nieobecności się przedłużał, matka postanowiła udać się do Teresy. Najprawdopodobniej kobieta nie dotarła na ulicę Długosza, ponieważ przy bocznicy trwały już oględziny. Jak się okazało w toku prowadzonych czynności, miejsce zdarzenia nie było miejscem odnalezienia ciała. Co więcej, ujawnienie ciała było przypadkowe. Jeden z wagonów został odłączony od taboru z racji ograniczonej liczby, która mogła wyruszyć tym składem. Gdyby wagon nie został odłączony, jego miejscem docelowym był Śląsk. Z oględzin wynikało, że do napaści na młodą kobietę doszło w pobliskich krzakach. To tam rozegrał się dramat. Ciało sprawca bądź sprawcy ukryli w wagonie. Jak ustalono, doszło do gwałtu, a przyczyną śmierci było uduszenie. Jednak motyw nie był najprawdopodobniej seksualny. Była to zbrodnia o charakterze dominacyjnym. Sprawca chciał pokazać, że ma nad ofiarą pełną kontrolę.
Młoda kobieta została skrzywdzona w sposób, który wskazywał na atak o tym podłożu. Zanim sprawca, sprawcy pozbawili ją życia, użyli wobec niej przemocy fizycznej, a następnie dopuścili się dodatkowych upokarzających czynności. Anna miała rozległe obrażenia twarzy, została zgwałcona. Podczas autopsji w jej organach rodnych ujawniono bieliznę. Finałem dramatu było uduszenie i umieszczenie ciała w wagonie. Interesującą kwestią była procedura identyfikacyjna. Z przekazanych informacji wynika, iż przynajmniej cztery osob- czterem osobom okazano denatkę, w tym dwóm spokrewnionym z Anną. Znajomi Ani nie od razu rozpoznali ją podczas okazania. Obrażenia twarzy były obszerne. Rodzice kobiety nie byli w stanie nakierować śledczych na żaden konkretny trop. Znajomi również. Co ciekawe, część nie znała się wzajemnie. Ktoś o kimś słyszał, znał e, imię, lecz nigdy się nie poznali. Ojciec Anny, pan Bogdan, przypomniał sobie, iż widział list z zakładu karnego, który przyszedł do córki. Nie pamiętał pełnych danych, jedynie imię. Pan Bogdan przytoczył fragment listu, w którym była mowa o mężu Teresy. Zatem wywnioskował, że panowie się znają. Nadawca pisał również, że nie może spotkać się z Anną, ponieważ przebywa w zakładzie karnym. Adres wskazywał na półotwarty zakład w Buniewicach. Z informacji od ojca wynikało, że listy od Andrzeja były dwa, a pomiędzy nimi pojawiła się widokówka z pozdrowieniami ze Stargardu. Śledczy początkowo podążyli tym tropem. Buniewice leżą na wyspie Chrząszczewskiej, którą od Kamienia Pomorskiego dzieli most. Z Kamienia do zakładu droga wynosi około pięć do sześciu kilometrów. Skupiono się głównie na więźniach, którzy mogli w tym czasie przebywać na przepustce lub samowolnie oddalić się z placówki. Ten trop nie przyniósł rozwiązania. Teresa pamiętała mężczyznę, o którym wspominał pan Bogdan. Kobieta nawet go poznała. Towarzyszyła Annie podczas jednego spotkania z Andrzejem. Jak twierdziła, jej mąż kiedyś wspomniał o Andrzeju i o tym, by znaleźć mu dziewczynę do wymiany korespondencji. Kobieta sama zaproponowała Ankę. Z tego, co wiedziała, para spotkała się raz. Obie panie odebrały Andrzeja z zakładu, po czym Anka i Andrzej pojechali do domu. W późniejszej rozmowie Anna powiedziała Teresie, że ten związek nie ma przyszłości, bo Andrzej ma jeszcze kilka lat do zakończenia kary.
a ona w tym czasie może założyć rodzinę. Koleżanka pamiętała również, że był okres, kiedy Anna wspominała o mężczyźnie z Kamienia Pomorskiego, który miał na imię Darek. Na dwa tygodnie przed śmiercią, gdy koleżanka zapytała, co z tym Darkiem, Anna odpowiedziała tylko, a idź z tym skurwysynem. Zarówno Teresa, jak i jej mąż twierdzili, że drugiego października, kiedy Anna do nich przyszła, była elegancko ubrana. Teresa mówiła, że Anka zawsze wyglądała schludnie, ale tego wieczoru prezentowała się wyjątkowo dobrze. Miała makijaż, spódniczkę, ułożyła włosy. Z tego, co widzimy, wieczór drugiego października nie był zwyczajny. Anna była ubrana dobrze, zaproponowała wspólne wypicie wina, czego wcześniej nie robiła. Czy młoda kobieta potrzebowała dodać sobie odwagi przed spotkaniem? Wszystko wskazuje na to, że tego wieczoru mogła wybierać się na randkę i chciała zrobić na kimś wrażenie. Do śledczych zaczęły docierać informacje, że ktoś widział Anię z mężczyzną w okolicy dworca, że przy nasypie kolejowym w noc zdarzenia było słychać krzyk. Ktoś inny słyszał zatrzaskiwanie burty wagonu. Żadna z tych informacji nie doprowadziła jednak do rozwiązania sprawy. Kolejną zagadką był mężczyzna o nieustalonej tożsamości. Na pogrzebie Anny Prus pojawił się człowiek, który według świadków zachowywał się dziwnie. Zwrócił uwagę nie tylko swoim zachowaniem, ale i podrapaną twarzą. Był również widziany na dworcu P K P. Nie można powiedzieć, że w sprawie brakowało tropów, poszlak czy podejrzanych. Pojawił się nawet oskarżony. Mężczyzna w toku śledztwa przyznał się do winy i został aresztowany. Jednak sąd go uniewinnił z braku dowodów. Kolejną osobą, jaką zainteresowali się śledczy, był mąż koleżanki. Ale pojawił się problem. Teresa zapewniła, że jej mąż nie opuszczał mieszkania w noc zdarzenia. Mimo że proponowali Annie, by ktoś ją odprowadził, ta odmówiła i nikt po niej nie wychodził już z domu. Badania śladów znalezionych na miejscu zdarzenia nie powiązały mężczyzny z przestępstwem. Mimo przesłuchania ponad pięćdziesięciu osób i kilku podejrzanych, sprawa stanęła w miejscu, a następnie została umorzona. Po latach, gdy do niej wrócono, Teresa nie była już taka pewna niewinności męża. Mimo to żaden dowód nie świadczył przeciwko niemu. Sprawa wciąż czeka na swój finał. Obecnie zajmuje się nią szczecińskie Archiwum X. Mimo iż policja dysponuje materiałem genetycznym sprawcy, nie może go wprowadzić do bazy Genom.
Dlaczego? Zgodnie z polskim prawem baza D N A zawiera tylko dane osób, których pobranie materiału jest legalne, uzasadnione, na przykład skazani, podejrzani, ofiary, zaginieni. Ślady z miejsca przestępstwa nie są danymi osobowymi w rozumieniu prawa, bo nie wiadomo, do kogo należą, dlatego nie można ich zarejestrować w bazie bez podstawy prawnej. Mimo to, jeśli śledczy będą mieć podejrzanego, mogą porównać D N A z miejsca zdarzenia z konkretną osobą. To, co przytrafiło się Annie, było straszne. Myślę, że kobiety, jeśli myślą o największej fizycznej krzywdzie, jaką można im wyrządzić, wskazałyby właśnie przemoc o charakterze seksualnym. W tym wypadku była wyjątkowo brutalna. Nie jestem psychologiem, ale chciałam zgłębić pewien wątek. Mianowicie to, co sprawca zrobił z bielizną Anny, o czym wspominałam wcześniej. Jeśli są tu psycholodzy, chętnie posłucham waszego zdania. I czy zgadzacie się z moimi wnioskami, które wysnułam na podstawie ogólnodostępnych informacji. To, że sprawca użył bielizny kobiety w czasie napaści, nie było przypadkowe. Takie zachowanie nie wynikało z pożądania, tylko z chęci upokorzenia i pokazania władzy. Chciał pokazać, że ma nad nią kontrolę, nie tylko fizyczną, ale i psychiczną. To takie symboliczne powiedzenie, teraz ja tu rządzę. Czasem sprawca odczuwa złość wobie-, wobec kobiety lub ogólnie wobec ludzi, przez których czuje się gorszy. Wtedy taki czyn staje się jego chorą próbą zemsty lub pokazania właśnie wyższości i siły. Nie ma to nic wspólnego z pożądaniem, to wyłącznie agresja. W wielu takich przypadkach sprawcy czują, nie czują współczucia ani wyrzutów sumienia. Traktują ofiarę jak przedmiot. To zachowanie pokazuje brak empatii i głębokie problemy emocjonalne. A jak wiemy, nierzadko osoby dopuszczające się takich czynów nie poprzestają na jednym razie. Ich działania z czasem potrafią być coraz bardziej brutalne. Nie znalazłam informacji, by w tamtym okresie w okolicy Kamienia Pomorskiego dochodziło do podobnych przestępstw. Ale jeśli dopuścił się tego na przykład więzień z okolicznego zakładu, to mógł być z innej części Polski. Sprawca czy sprawcy tej zbrodni pozostają nieznani. Zostało jeszcze kilka lat, by rozwiązać tą sprawę. Mam nadzieję, że się to uda. Pamiętajmy o tym, że po czterdziestu latach zbrodnia się przedawni. Z nieoficjalnego źródła wiem, iż y, Szczecińskie Archiwum X robi postępy w tej sprawie i jest nadzieja na pozytywne rozwiązanie. Kochani, to wszystko, co dziś dla Was przygotowałam. Dziękuję serdecznie za wspólnie spędzony czas. Zapraszam w przyszłą środę na spotkanie z Angeliką. Zachęcam Was do pozostawienia nam obserwacji, subskrypcji oraz śledzenia naszych mediów społecznościowych. Będzie nam bardzo miło gościć Was w naszej przestrzeni. Do usłyszenia. Cześć.